Cześć wszystkim, z tej strony Heniek LamBAZZ. I tak, Zdzisiek Kubas pojechał do Aleksandrowa obejrzeć bizona. Tak, mamy zamiar kupić drugiego bizona. Troszeczkę mamy tego areału, więc przyda się drugi. No i pojechał go obejrzeć, a ja w tym czasie pomyślałem, że no, wezmę Ursusa i zacznę może orkę po kukurydzy. Nie będę wyłączał huda, żebyście widzieli prędkość, ale pomoc wyłączę, żebyście widzieli prędkość pojazdów. Tak, jeszcze wczoraj po obiedzie zaczęliśmy trochę z Kubasem orkę. Tutaj jak widzicie z tyłu. Ten ciągnik na jedynce wyciąga 14. No i dobra. W kabinie w miarę cicho, wszystko gra. Będziemy musieli wstawić niestety na warsztat 60, którą przyprowadziliśmy ostatnio. Na koniec filmiku wam pokażę resztę maszyn, które sprowadziliśmy. Oczywiście mamy jeszcze sporo kasy ze sprzedaży naszej poprzedniej gospodarki, więc będziemy jeździć w poszukiwaniu różnych maszyn, które jeszcze byśmy chcieli tutaj na naszą farmę.
No. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Że mamy sporo łąk i zamierzamy kupić Forsytha no do właśnie skoszenia tych łąk. Myślę, że będzie bardziej wydajny. Jakbyście dali namiary na miejsce, gdzie taki Forsyth jest na sprzedaż, to byłbym wdzięczny. Byśmy pojechali go obejrzeć i być może, żebyśmy zakupili właśnie ten sprzęt. Tak, szukamy jeszcze siewnika. Mamy jeden, ale jest nas dwóch i <clears throat> chcielibyśmy drugi siewnik, by było szybciej. Więc jakiś ciekawy siewnik pod nasze ciągniki by się też przydał. Też możecie dać namiary. Dobra. No jak widzicie, jesień. Deszcz padał ostatnio i orka idzie gładko w miarę. A czemu drugi bizon akurat teraz? No myślę, że dlatego głównie, że w okresie jesiennym, czyli pożniwnym, te maszyny są na pewno tańsze jak w okresie letnim. Sprzedaliśmy bizona giganta, ponieważ silnik no nie wytrzymał tyle, no ile oczekiwaliśmy. Ale to już mają do siebie bizony giganty, że no niestety były zajeżdżane. Głównie w PGR-ach. No i szukamy mniejszego bizona, ale mam nadzieję, że dłużej będzie nam tutaj służyć na gospodarstwie.
Sam jestem ciekaw, czy Zdzichu skupi tego bizona, czy nie kupi. Rano wyjechał go obejrzeć. No tam mamy sporo kilometrów do tego Aleksandrowa. No wiem, jakieś 30 parę, 35 chyba, czy 36 kilometrów. A jak go nie będzie długo, to po prostu kupił kombajn i wraca kombajnem. No a naszą 60 musimy wstawić na warsztat, wymienić instalację elektryczną, bo coś nie ma ładowania. Po pierwsze, po drugie, światła się nie palą. Nie wiem, albo przewody zostały pogryzione, że tak powiem, przez myszy, albo nie wiem, zużyły się ze starości. Czy przewody się mogą zużyć? No, mogą się zużyć. Jeśli ciągnik nie był garażowany, no to warunki atmosferyczne mogą spowodować to, że ta powłoka, która ochrania kabel, została zniszczona i doszło do zwarcia i po instalacji. Wstawimy na warsztat, będziemy kombinować. Jeszcze dostałem taką propozycję od sąsiada, bo sąsiad likwiduje. O, do sąsiada mamy spory kawałek, jakieś 2 kilosy. Likwiduje swoje gospodarstwo i chciał sprzedać swój sprzęt. No ale to się zastanowimy. W sumie nic takiego ciekawego nie ma tam. O, ale to jeszcze pomyślimy z Kubasem, ze Zdzichem. No i dobra. A wysiądę na chwilę. Zobaczę, czy tutaj... No dobra, tutaj jeszcze możemy, zanim Kuba zwróci.
Zaorać ten kawałek. Poprzeczniaki zrobimy po prostu na koniec. No, jak jest blisko, to od razu podczepię bronę. Jak skończę. Zabronuję te kawałki. Dwa małe. Żeby już były gotowe do siewu. A jak Kuba zwróci, to pojedziemy <clears throat> na to większe pole. Zaorzemy je. No, ja sobie zrobiłem przerwę na papierosa i korzystając właśnie z tej przerwy, może wam opowiem, skąd się wzięło to nagrywanie pracy naszej. Przyjechała do nas kiedyś telewizja, która kręci film dokumentalny o życiu rolników. No i złożyła nam propozycję, byśmy taki film zaczęli kręcić przez cały rok, być może przez kilka lat. No, to taki niby serial dokumentalny dla ludzi, by mogli zobaczyć, jak żyje się na rolnictwie.
Powiem wam, że spodobał mi się ten pomysł i zgodziłem się od razu. Na początku byłem sam, nie było, jak wiecie, wspólnika ze mną, no, ale potem znalazłem wspólnika i poszło gładko. Myślę, że będzie coraz lepiej. No. Dobra, starczy tej przerwy, trzeba ruszać dalej. Dobra, ja to wyjdę odczepić ten pług. Okej. I co, teraz mieliśmy pobronować to pole, więc tu są brony, okej. Idziemy pobronować. Znowu wysiądę podczepić teraz. Okej, jedziemy.
A za małe pole wzdłuż będę jeździł. Żeby jeździć w poprzek, to za małe pole mamy tutaj. A i w przerwie dzwonił do mnie Zdzichu i mówił, że jednak kupił tego bizona. No, i że już jedzie. Czyli powinien być za jakąś godzinkę. Ale się kurzy, sucho jest. Przydałby się znowu deszczyk. A ziemniaki mamy tylko dla siebie. Buraków mało w tym roku widzę. Tutaj poprzedni właściciel raczej nie karmił krów burakami, ale my tak będziemy robić, więc można się spodziewać, że będziemy powiększać uprawę właśnie buraków. No. To w tym odcinku praktycznie na tyle z pracy polowych. Dokończę już to w następnym odcinku. A na koniec pokażę Wam nasze maszynki. Dobrze, tak, brony, jak widać, ciężkie brony, zęby nie są zużyte.
Ok. Typowo podciągnik brony są. Nie są przerabiane z konnych czy jakichś tam innych. Po prostu typowo ciągnikowe brony. Nie są zbyt duże, ale wystarczą nam. No dobrze, to idziemy tutaj. Mamy przystawkę. Przystawka, header, jak to woli, do kukurydzy. Kopaczkę, która została tutaj na tej farmie po poprzednim właścicielu. Tak jakby wymieniliśmy się niektórymi maszynami. My też zostawiliśmy niektóre tam na naszej poprzedniej farmie. Dobrze, mamy tu beczkę na gnojówkę, którą już widzieliście wcześniej. Dobrze, mamy tutaj pług Unia, który też już widzieliście. Mamy też tutaj <clears throat> glebogryzarkę, którą też wcześniej widzieliście. Mamy siewnik. Teraz mamy siewnik troszeczkę nowszy i większy Unii. Dobrze. Tu jeszcze koła zapasowe mamy. Przydadzą się, trochę zarosło to, ale no, kultywator z wałkiem. Od razu nie musimy bronować. Tu jest wycinacz do kiszonki. Kiszonki jeszcze nie robiliśmy. A tu mamy potężny agregat do naszej szesnastki. Drugi mamy pług Unii, tak samo. Te cztery korpusy, dwie przyczepy D83. No i chodźmy teraz może na podwórze <clears throat> obejrzeć maszynki. No i tutaj stoi nasza szesnastka z turem. To już widzieliście. Tu stodoła, tam nic nie ma na razie. No, może jedynie na klepisku jest nasza kukurydza wysypana. Mamy prasę i tu nasz warsztat taki mały. <clears throat> Przyczepa kolejna. Remontujemy ją właśnie. Jest w trakcie remontowania. No, wymieniliśmy blachę. No, pomalowana jest podkładem. Myślę, że nie będziemy marnować lakieru na nią. Troszeczkę pospawaliśmy. Wymienialiśmy zawiasy. No dobrze. I jeszcze co? Tu jest to nasza 60, w której będziemy musieli wymienić instalację. Też wcześniej mówiłem. Z tyłu za 60 jest rozsiewacz.
No jest Asterka moja. Zdzichus swoją sprzedał. Szuka czegoś lepszego. No i jest Bizon. Bizona widzieliście w pierwszym filmiku, już jest odnowiony. Kabinkę kupiliśmy, sieczkarnię kupiliśmy, zamontowaliśmy, pomalowaliśmy. No myślę, że wygląda elegancko. No kupiliśmy oczywiście jeszcze wózek, bo nie mieliśmy wózka. No i to by było na tyle z tych maszyn na razie. No i szukamy tam jeszcze jakichś ciekawych, jak mówiłem wcześniej. Okej, ja się z wami już żegnam w tym odcinku. Myślę, że wam się podobało i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.